Cyjanotypia to jedna z najstarszych technik fotograficznych. Wykorzystuje ona światłoczułość soli żelaza. Powstałe w tej technice odbitki mają taki monochromatyczny obraz w odcieniach błękitu pruskiego. Ja go osobiście uwielbiam. Do stworzenia takiego światłoczułego roztworu potrzebujemy cytrynianu amonowo-żelazowego i żelazocyjanku potasu. Taki roztwór możemy nakładać na dowolne powierzchnie, na przykład na tkaninę, na papier, na papier czerpany. Ja proponuję zacząć od papieru akwarelowego i takie odbitki dzisiaj sobie wspólnie zrobimy.
Do stworzenia światłoczułego roztworu cyjanotypii będziemy potrzebowali cytrynianu amonowo-żelazowego 20 g na 100 ml wody, najlepiej destylowanej, oraz 8 g żelazocyjanku potasu, również na 100 ml wody destylowanej. Dokładnie to ze sobą mieszamy, a następnie równe ilości obu roztworów mieszamy ze sobą i w ten sposób powstaje nam już ten właściwy roztwór cyjanotypii, który musimy nałożyć na wybraną przez nas powierzchnię. My dzisiaj zrobimy to na papierze do akwareli. Cyjanotypia powstała w 1842 roku. Została wynaleziona przez Sir Johna Herschela, astronoma. Natomiast pierwszy raz w artystyczny sposób została wykorzystana przez Ann Atkins. Ona była fotografką, amatorką, ale również biolożką i z wykorzystaniem cyjanotypii stworzyła album o brytyjskich glonach, gdzie właśnie te fotogramy w odcieniach błękitu pruskiego posłużyły jako ilustracje do tej książki. Do stworzenia naszych roślinnych fotogramów potrzebujemy pędzelki. Mogą być naturalne, mogą być syntetyczne, mogą być też takie gąbczaste, ja je bardzo lubię. Potrzebujemy też antyramy, wody utlenionej, klamerki, dwie strzykawki, kuwetę. Możemy zastąpić ją taką najzwyklejszą miską. Potrzebujemy też oczywiście miseczki i nasze odczynniki. Papier, na którym będziemy robić odbitkę. W moim wypadku jest to papier do akwareli. Potrzebować będziemy też roślinki, najlepiej je wcześniej sobie ususzyć. Potrzebujemy troszkę słońca albo alternatywnie taką lampę ze światłem UV. Potrzebować też będziemy bieżącej wody. Na początku odmierzamy po 5 ml każdego z naszych odczynników. Osobnymi strzykawkami, żeby nam się tutaj nic nie zbrudziło, nie zmieszało niepotrzebnie wcześniej. Teraz czyściutkim pędzelkiem je ze sobą mieszamy.
Jest taki jaskrawo zielony jest ten nasz odczynnik. I tak przygotowany roztwór nakładamy już na naszą kartkę. Teraz możemy to zrobić w dowolnym kształcie. Dlatego też używając różnych pędzelków możemy sobie tutaj kreować, jak to będzie wyglądało. Jeden zrobię sobie takim cieniutkim, niezbyt równo, a drugą kartkę na przykład tym gąbczastym, o którym Wam mówiłam. Jeżeli chcecie uzyskać gładką powierzchnię, to ten gąbczasty będzie się do tego bardzo dobrze nadawał. Możemy też używać szklanego wałka. Jeśli będą jakieś włoski, to musimy się ich pozbyć. I tak przygotowane papiery musimy położyć w zaciemnione miejsce, żeby wyschły. Kiedy nasz papier wyschnie, bierzemy naszą antyramę, kładziemy go na podkładkę. Teraz potrzebne będą nasze roślinki. Układamy tu sobie dowolną kompozycję. Coś malutkiego jeszcze bym chciała. Przykrywamy całość szybko. Szczepiamy. I tak przygotowany obrazek musimy teraz naświetlić. Więc albo wystawiamy go na parapet, na słońce, na około 15 minut, albo wykorzystujemy taką lampę ze światłem UV, jak Wam pokazywałam. Wtedy wkładamy, wsuwamy ją pod spód na około 8 minut.
No, odpinamy wszystkie klamerki. Zdejmujemy szkiełko i roślinki. Tak to wygląda na tym etapie, ale niestety to jeszcze nie jest trwałe. Teraz będziemy płukać to wszystko pod bieżącą wodą. Dokładnie wypłukaną cyjanotypię jeszcze utleniamy. Do kuwety z czystą wodą dodajemy odrobinę wody utlenionej. Mieszamy i zanurzamy. Teraz rzeczywiście ona przybiera ten piękny odcień błękitu pruskiego. Gotowa. Ususzyć.
Nasze roślinne fotogramy są już gotowe. Możecie je sobie oprawić, powiesić na ścianie. One już nie reagują na promienie słoneczne, są bezpieczne. Możecie jak najbardziej cieszyć. Na koniec chciałabym zwrócić Wam uwagę na trzy takie bardzo ważne elementy całego tego naszego procesu, w których po prostu warto uważać. Przede wszystkim pamiętajcie o tym, żeby za każdym razem bardzo dokładnie czyścić wszystkie Wasze narzędzia, pędzelki, gąbeczki, wszystkie pojemniczki, po to, żeby stare resztki odczynnika tam nam nie działały i nie niszczyły naszego roztworu światłoczułego. Po drugie, uważajcie na ten moment, kiedy Wasza kartka czy Wasza tkanina musi wyschnąć, zanim nałożymy znowu na nią te roślinki czy negatyw. Uważajmy, żeby jej przedwcześnie nie naświetlić, czyli rzeczywiście znajdźmy jakieś zacienione miejsce, może to być na przykład dno szafy. Trzecia rzecz to jest ten moment, kiedy wyciągamy naszą pracę spod lampy UV albo ściągamy ją z parapetu, kiedy ściągamy te wszystkie dodatkowe elementy, szybki i tak dalej. Tutaj możemy zachwycić się tym, jak na tym etapie wygląda praca. Natomiast to jest ten moment, kiedy musimy się troszkę pospieszyć, kiedy dodatkowe promienie światła źle działają na pracę, więc idziemy od razu do łazienki i płuczemy dokładnie naszą cyjanotypię.
Na koniec chciałabym Was zachęcić do eksperymentowania, do próbowania tworzenia czy to fotogramów, czy w ogóle cyjanotypii na różnych podłożach. Tu jest na przykład cyjanotypia na tkaninie, tu jeszcze inna, takie właśnie fotogramy wywoływane właśnie na słońcu. Tutaj jest zabawa z sokiem z cytryny. Tu jest niedokładnie wypłukana cyjanotypia. Ona będzie jeszcze reagowała, ale jeśli mówimy o eksperymentach, to czemu nie? Tutaj jest dodatek proszku do prania. No, możemy bawić się samym kształtem plamy, jej ułożeniem, to jakim narzędziem będziemy nakładali nasz roztwór, też oczywiście będzie odgrywało rolę. Jeżeli odbijemy sobie tą cyjanotypię na tkaninie, możemy później stworzyć takie tamborki. Tutaj są moje. Z cyjanotypią właśnie. Tutaj mamy fotogramy. I jeszcze jedno. One dodatkowo są wyszywane. Mamy tutaj ręczny haft, ale to już nie jest moja robota. To już jest praca mojej mamy. A jeżeli zrobimy je po prostu na kartkach, możemy je sobie później oprawić. One już są bezpieczne, nie podlegają już dalszym procesom, więc jak najbardziej możemy je wyeksponować gdzieś w naszym mieszkaniu. Dobrej zabawy! Ja co prawda uwielbiam błękit pruski cyjanotypii, ale warto wiedzieć, że cyjanotypię możemy również tonować. I tutaj mam przykłady prac, które właśnie takiemu tonowaniu zostały poddane. Możemy w ten sposób uzyskać odbitki właśnie w różnych odcieniach brązu, w sepii, w takich bakłażanowych również. Ta odbitka została tonowana za pomocą takiego profesjonalnego zestawu, gdzie mamy odbarwiacz oraz toner. Natomiast ten fotogram tonowałam takim domowym sposobem, czyli najpierw odbarwiłam go w proszku do prania, a następnie tonowałam w mocnej kawie. Możecie również spróbować herbaty.
I tutaj ciekawostka, bo tonowanie w różnych rodzajach herbaty będzie dawało nam różne odcienie. Czyli próbujemy sobie i w zielonej, i w białej, i w czarnej. Oczywiście możecie też spróbować w tych smakowych różnych. Natomiast jeśli zależy Wam na trwałości tej odbitki, no to warto zainwestować w taki profesjonalny zestaw. On też nie jest jakiś bardzo drogi.